Cześć, z tej strony Młody Inwestor. Dzisiaj witam Was w nowym formacie, mianowicie formacie, w którym po prostu będę omawiał nowości giełdowe, bez żadnych cięć, bez niepotrzebnych rzeczy, żebyście mieli dostęp do świeżych informacji. Koniecznie dajcie znać, co o tym sądzicie, według mnie jest to dosyć ciekawe. Nie będzie to film żadnym montażem, a raczej po prostu wspólna analiza i dyskusja tego, co ostatnio się dzieje. Natomiast tak, nie będziemy tutaj przedłużać, myślę, że wszystko rozumiecie i wiecie. I zaczynamy sobie od tej pięknej prezentacji, którą dla Was przygotowałem, już dzisiaj trochę zmęczony, ale to zaraz. Więc tak, pierwsza kwestia, czyli co się stało odnośnie fuzji P Z U i P K O. No minister finansów, finansów prosi o wstrzymanie prac nad projektem ustawy o połączeniu P Z U z P K O w celu doprecyzowania kwestii technicznych. Najprościej mówiąc, no jest to prosta procedura, która no, miałaby na celu usunięcie nieścisłości prawnych, aby proces fuzji, fuzji przebiegł bezproblemowo. Yy, więc w zasadzie nie oznacza to porzucenie tego projektu, ale wstrzymanie. Pytanie, jak to się rozwinie dalej, bo jednak no, są to ogromne spółki na G P W i mają na pewno bardzo duże znaczenie. No i myślę, że gdzieś tam to ryzyko i większe wahania na tych spółkach w związku z tym mogą ostatnimi czasy się pojawić, szczególnie że P Z U też wypłaca teraz dywidendę, raczej już wypłaciło, ale to zaraz sobie o tym wszystkim powiemy. Więc no jest jakaś nieścisłość, zobaczymy, co z tego wyjdzie, oby nic złego, bo dla akcjonariuszy życzę, życzę tylko dobrze yy, dla tych spółek, bo no, bardzo duża część na pewno Polaków w nie inwestuje, szczególnie w P Z U, no, bardzo znana spółka Skarbu Państwa. Sam osobiście kiedyś akcje miałem, ale gdzieś tam sprzedałem z czasem, bo nie chcę inwestować w spółki Skarbu Państwa właśnie przez gdzieś tam zależności polityczne. No uważam, że, że jest to zbyt duże ryzyko. Przechodzimy sobie dalej, czyli właśnie do dywidendy z P Z U. Fajna kwestia, dzień ustalenia prawa do dywidendy przypadł na dzień dzisiejszy. Wczoraj mieliśmy odcięcie kursu od dywidendy, też widziałem na Xie i na innych platformach panikę, co się dzieje. No niestety jest dużo osób, które są nieświadome w ogóle działania giełdy. Jest to trochę przykre, że jest taka słaba edukacja. No ale niestety, tak już jest, nie, nie da się z tym nic zrobić. Mam nadzieję, że gdzieś tam ten rynek, świadomość inwestorów po prostu gdzieś z czasem się zwiększy. Mam nadzieję w ogóle, że chociaż będzie to płynne, bo nie zamierzam ciąć tego materiału. Ale no co, powróćmy do rzeczy. Termin wypłaty na szesnastego października przypadł, więc w zasadzie już niedługo. No i cztery czterdzieści siedem złotych na akcję, więc myślę, że akcjonariusze są jak najbardziej zadowoleni, jest to fajny poziom yy, i, i mam nadzieję właśnie, że, że jesteście szczęśliwi z tego poziomu. Dajcie znać, co o tym sądzicie.
Kolejna ciekawostka bardziej ze świata influencerów, czyli Wardęga, który traci milion złotych. No, według mnie na bardzo spekulacyjnej pozycji w Outlook Therapeutics. To jest spółka zajmująca się w zasadzie biotechnologią, głównie związane rzeczy z oczami. O Jezu, jeżeli dobrze powiedziałem. Yy, tak. Ona generalnie, tak mi się wydaje, że jego inwestycja była na takiej zasadzie, że on chciał zainwestować w to, że rynek zareaguje pozytywnie na przyjęcie tego leku, ale niestety <laughs> nie został on zatwierdzony. No i kurs spadł do zero przecinek dziewięć dolara w zasadzie, więc zero przecinek dziewięć centa. Niefajna sprawa, poniżej dolara było notowane, a nawet po prawie trzy i pół. No niestety, tak czasem jest, ale no tak jak mówię, <laughs> wydaje mi się, że to bardzo spekulacyjna pozycja. No sama w sobie biotechnologia jest niezwykle ryzykowna, a gdzieś tam szansa na to, że coś zostanie zaakceptowane lub nie, to takie bardziej pięćdziesiąt na pięćdziesiąt, więc no, no biznes w tej branży jest turbo ciężki do przewidzenia. Yy, Ktoś by mógł mi powiedzieć, że inwestujesz w Synektik, to też biotechnologia i jesteś hip- hipokrytą, no ale wiecie, Synektik ma powtarzalne przychody, stale raportowania sprzedaży robotów, gdzie tam te przychody powtarzalne po prostu ciągle rosną. Żeby tego było mało, Kardioznacznik, który mógłby być takim porównaniem yy, właśnie z tą sytuacją, taką spekulacyjną, zostaje odłączony, bo spółki przecież będą yy, podzielone. Więc no, Synektik tak naprawdę zostanie ze swoją podstawową działalnością gdzieś tam farmaceutyków i, i robotów Da Vinci, teraz to jeszcze robotyzacja aptek, apteki i inne rzeczy, coraz więcej tego dochodzi, no więc nie uważam, że jest to taka spekulacyjna pozycja, a w tym wypadku no strata miliona złotych trochę wydaje mi się, że świadczy o takiej y, bardziej grze hazardowej niż gdzieś tam y, prawdziwej, dobrej, przemyślanej pozycji, chociaż no nigdy nie wiadomo, co za tym stało. No i lecimy dalej. Wyniki L P P, który, które przebijają konsensus rynkowy i to naprawdę fajnie, ja jestem zadowolony. Na pierwszy rzut oka co mamy, tutaj patrzyłbym zdecydowanie na rok do roku porównanie, bo gdzieś tam kwartał do kwartału wiadomo, te wyniki jednak no, są różne, zależne od pogody nawet, więc no jest to ciężka kwestia do porównania. Ale rok do roku widzimy co? No przychody jedenaście procent, EBITDA też ładnie wzrosła, no <laughs> siedemnaście procent rok do roku i nawet zysk netto, mimo tych odpisów związanych z mm, spaleniem tego magazynu w Rumunii, mamy wzrost pięć procent. Co prawda akurat on nie przebił konsensusu rynkowego, no ale y, to z marginalna jeden i pół procent to tym bym się zbytnio nie przejmował. Co ważne, bo była obawa o marżę, marże wypadają naprawdę fajnie, yy, konsensus też jest tutaj ładnie przebity, swoją drogą polecam wam Mariusza Hojdę, bo super robi te tabelki, serio fajna sprawa.
No i serdecznie zapraszam Was też na mojego Xa, link będzie oczywiście w opisie, gdzie po prostu takie podsumowania możecie zobaczyć. Ja wrzuciłem akurat dzisiaj taki pościg związany z ciekawymi fragmentami odnośnie prezentacji wyników, więc tam możemy też sobie pogadać, ale również w tych komentarzach tutaj pod filmem Was zachęcam. Więc ogólnie wyniki fajne, mogło być naprawdę dużo gorzej. Najważniejsze, że został podtrzymany guidance, który już wcześniej został obniżony. Strasznie bałem się tego, że zostanie on obniżony ponownie i tak będzie kwartał yy, za kwartałem, ale jak się okazuje nie. Nawet yy, można by było powiedzieć, że dość optymistycznie to wygląda. Yy, Firma dalej się skaluje, robi kolejne yy, sklepy, których jest mnóstwo, <laughs> tak szczerze mówiąc, gdzie nie pójdę, nawet tutaj u mnie yy, blisko mojej miejscowości się otwiera nowy sklep, a to jest, można powiedzieć, zadupie, <laughs> więc ciekawa sytuacja. No i lecimy dalej, mamy kruk i wypłatę. Dzisiaj mogłem sobie kupić i zaszaleć w sklepie, ale oczywiście jestem dobrym inwestorem i reinwestuję <laughs> dywidendy, chociaż raz byłem za dywidendę na wycieczce z narzeczoną, co też mówiłem, więc nie zawsze. Nawet jedna osoba mnie za to zjechała, <laughs> chociaż nie uważam, że to było złe. Chciałem też skorzystać z tego i poczuć faktycznie, że te inwestycje działają. Natomiast tak, ponad pięćset złotych z tych dywidend łącznie z narzeczoną dostałem. Na moje konto wpadło tam trzysta coś złotych, u niej trochę poniżej dwustu, więc fajna sprawa. Kruk ostatnimi czasy radzi sobie dużo lepiej na kursie, można zauważyć polepszenie sytuacji. Wynika to głównie według mnie ze względu na po prostu sytuację w Hiszpanii, która się już poprawia. Zobaczymy, co będzie w następnym raporcie. Jeżeli to gdzieś tam będzie już tak mocno załatane, to domyślam się, że kruk w końcu może odpalić, odpalić te cholerne <laughs> poziomy, na których się trzymał, po mniej więcej te czterysta złotych, więc naprawdę dobrze to wygląda. No i jeszcze ciekawy temat, niestety trochę negatywny, bo obligacje znowu są obniżane. Stopy procentowe, stopy procentowe spadają, więc też obligacje są zmieniane, ale negatywne tylko pod jednym względem, bo zobaczcie sami. Na czerwono, tutaj od Inwestomat macie tabelkę, są w zasadzie obligacje, które są raczej gorsze, to znaczy po prostu te, które się mniej opłacają. Zobaczcie, trzymiesięczne, jednoroczne i dwuletnie, mm, raczej obligacje mało popularne, bo po prostu są mało opłacalne, yy, mają gorsze stopy. No niestety trzyletnie, yy, które ja swego czasu miałem ich sporo yy, i myślę, że to jest naprawdę dobra część takiego spokojnego portfela. No z pięć i pół prawie procent do pięć piętnaście. No jest tutaj zauważalny spadek i, i na pewno będzie on już odczuwalny.
Czy jest to tragiczny poziom? Nie, ale no, może być sytuacja, że będzie ciężko pobić inflację tymi y, obligacjami. Natomiast co ważne, y, znaczy jeszcze co nieważne, <laughs> ale czteroletnie i sześcioletnie mają obniżone też y, oprocentowanie o dwadzieścia pięć setnych procenta, więc no nie ma tragedii, ale dalej jednak spadają. Ale zobaczcie tutaj, dziesięcioletnie i dwunastoletnie obligacje, te rodzinne, to są tylko dla osób, które mają rodzinę. No niestety nie wszyscy mają dostęp do nich, a są świetne, co możecie zobaczyć na jednym z moich filmów o obligacjach, który w prawym górnym rogu wam się wyświetli, jeżeli nie zapomnę go podlinkować. Zostają na tym samym poziomie. A ja osobiście jakbym znowu inwestował i gdzieś tam lokował kapitał w obligacje, swoją drogą skarbowe obligacje w Polsce są raczej ciekawym aktywem, to zobaczcie, no jest po prostu ten sam procent, więc one się nie zmieniają. Co ważne, dalej wszystko tutaj wygląda dobrze, nie? Więc gdzieś tam te inflacje raczej one będą pobijały i chyba trzeba się z tego cieszyć, szczególnie dla tych, którzy właśnie w te inwestują. Na razie są bez zmian. Nie wiem, czy to celowe, żeby zachęcić do inwestowania jeszcze na ostatnich gdzieś tam momentach, ale ważne, że tak jest. No i moi drodzy, dobiegliśmy do końca, trochę się zmęczyłem. Yy, tak jak mówiłem, jestem po prostu zmęczony całym dniem, jestem po pracy, ale wpadł mi taki pomysł i nie dałbym sobie spokoju, gdybym dla was tego nie nagrał. Yy, właśnie dajcie znać, co sądzicie. Yy, dajcie znać koniecznie, co sądzicie o takim materiale. Yy, następne myślę, że byłyby jeszcze bardziej dopracowane, bo na przykład mógłbym rozwijać dany temat yy, bardziej gdzieś tam szczegółowo, trochę więcej screenów, na przykład tutaj bym wam pokazał jakieś wyceny i tak dalej, i tak dalej przy spółkach. Może trochę więcej informacji. Tu chciałem właśnie troszeczkę szybciej polecieć, żeby to było też może ciekawsze, żebyście usłyszeli moje luźne przemyślenia. Ja na koniec serdecznie zachęcam was, was właśnie na Xa. Pamiętajcie, że współpracuję z serwisem MyFund, gdzie możecie swoje wszystkie inwestycje w jednym prostym miejscu zobaczyć i otrzymać mnóstwo informacji na ich temat, więc zachęcam was, link jest w opisie, trzydzieści dni macie wtedy za darmo na testy. No i subskrybujcie kanał, żeby nie przegapić następnych takich podsumowań i zdecydowanie też innej treści na tym kanale, której według mnie jest ostatnio naprawdę dużo ciekawych rzeczy, więc śmiało, naprawdę warto zasubskrybować. Ja tym zmęczonym głosem chciałbym się z wami pożegnać i podziękować każdemu, kto wysłuchał tego nagrania. Do zobaczenia i pozdrawiam was serdecznie.